A dokładnie pump truck w Kędzierzynie. Będziemy jeździć po różnych wertepach, nie wertepach, stolikach. Będziemy się starać robić wszystko. Jutro może lecimy albo za tydzień na street z kolegami. Nie obiecuję, że to może jutro wyjść, ale za tydzień może jadę gdzie indziej i tam może sobie ponagrywam sam. To wszystko. Tam jest taki mały skatepark, ale da się jeździć. Ale teraz przechodzimy do oglądania. Aj. Aj.